Nie za bardzo wiem, co zrobić z tym wstępem. Chciałam Państwu powiedzieć, że jeżeli ktoś się martwi, że technologie zastąpią to człowieka, to tutaj mam minutnik i pilnuje go człowiek. A tak naprawdę to chciałam zacząć od tego, że jestem trochę rozczarowana, bo myślałam, że będzie czerwony dywan. I moje ego też sobie jakoś musi z tym poradzić, że nie ma red carpet treatment. Proszę Państwa, troszkę się Wam przyglądałam. Jest to trudne w tym momencie, bo w zasadzie to mało Was widzę, ale tam z boku jak siedziałam, to mogłam sobie tak przeskanować otoczenie i większość z Was, a myślę, że nawet wszyscy, umyła dzisiaj włosy. Co dla mnie jako psychologa jest dosyć ważną informacją. 25 lat temu na pierwszych wykładach z psychiatrii usłyszałam, że jak klient przychodzi i ma messy hair i nieumyte, to na pewno jest problem. Więc wy jesteście w całkiem niezłym stanie, bo umyliście dzisiaj włosy. Co nie oznacza, że nie macie kryzysu psychicznego, bo być może bardzo dużą energię wkładacie w to, żeby to jeszcze zamaskować, więc się dzisiaj umyliście. Ci, którzy włosów nie mają, mają łatwiejsze zadanie, żeby maskować problem, bo jakby odpada ta czynność całkiem. Ja dzisiaj będę mówiła o kryzysie, ale w zasadzie bardziej będę mówiła o tym, jakie błędy organizacje popełniają i co nas niebezpiecznego czeka w naszym automatycznym zachowaniu w reakcji na kryzys. I raczej będę mówiła o tym, że warto być smart, żeby być potem healthy w znaczeniu mental health. I pierwsza taka mina na tym polu minowym to jest, proszę Państwa, zaprzeczanie, a w zasadzie nie zaprzeczanie, w zasadzie to tabu. Bo w Polsce nadal jeszcze jest to problematyczne, żeby mówić o zdrowiu psychicznym, szczególnie w kontekście pracy. Tak? No człowiek nie przyjdzie i powie, słuchajcie, moje zdrowie psychiczne szwankuje. Szczególnie do mnie jakby koledzy z Lotniczego Pogotowia Ratunkowego przyszli, to wiecie, to jest duża zagwozdka, co zrobić z pilotem, który mówi, że ma problem psychiczny. Ale generalnie jest tak, że jeżeli spytamy kogoś, jak tam u ciebie zdrówko, to powie wszystko, nawet ze szczegółami ostatnią wizytę u proktologa opisze. Ale jak ja bym spytała, jak u ciebie ze zdrowiem psychicznym, to się obrażą. Więc to pokazuje, jaka jest reakcja, jaka jest różnica w myśleniu o zdrowiu i o zdrowiu psychicznym. Ja, proszę Państwa, pracuję z organizacjami. Rzeczywiście jest tak, że szkolę organizacje, głównie menadżerów w tej chwili, czasami HR biznes partnerów z tego, jak reagować na sytuacje kryzysowe. I bardzo jestem dumna z tych organizacji, które się zdecydowały mówić o zdrowiu psychicznym swoich pracowników i nie chcą mówić o stresie i niekoniecznie chcą mówić o medytacji, uważności, jodze i tak dalej, chociaż część organizacji oczywiście ma to w swojej ofercie. Mówią, dobra, to tknijmy temat. Ja mówię, no dobra, no to tkniemy temat, o czym mamy mówić, kryzysy, depresja, okej. Jak to nazwiemy? Work-life balance. Albo ciało i umysł. Albo tydzień pracy z emocjami. Ja mówię, ale to nie, to jest taki srebrny papierek, a w środku to wiecie, Oni mówią, no dobra, ale wiesz, nie możemy tak powiedzieć, słuchajcie, od dzisiaj będziemy mówili o zdrowiu psychicznym w pracy, bo wystraszymy pracowników. Ja mówię, no dobra, spróbujmy na początek opakować to pod inną nazwą, ale będziemy mówić o kontencie rzeczywiście ważnym i trudnym. Po czym ja dostaję feedback od pracowników, że dziwna ta nazwa, trochę nie pasowała do treści, ale fajnie, że firma zaczęła o tym mówić. Czyli trochę jest tak, że management się boi tematu, a ludzie czekają tylko, kiedy się w końcu za to zabierzemy. Ale to jest wersja optymistyczna i wielki szacun dla tych organizacji, które chcą jakby to tabu zdejmować ze zdrowia psychicznego. Natomiast większy problem mam z takimi organizacjami, które jak mówię, że tym się zajmujemy i jakby tutaj mogę pomóc, wspierać, szkolić, szczególnie menadżerów, żeby wiedzieli, jakie procedury uruchomić, jak taka sytuacja nastąpi. I oni mówią, ej, ale my nie możemy o tym u nas mówić. Ja mówię, a czemu? Bo jak zaczniemy o tym mówić, to pracownicy pomyślą, że u nas coś się dzieje. Ja mówię, ale na pewno się u was coś dzieje. Nie, my mamy młodą firmę, u nas jeszcze ludzie nie mają <laughs> problemów. Ja mówię, okej, to co? Nie. U nas to tylko materacyk i oddychanie. Ja mówię, dobra, czyli czekamy na duży problem, tak? Dopiero jak doświadczą dużej sytuacji poważnej, kryzysowej, samobójstwa, to się wtedy zgłoszą, powiedzą, jednak nie wiemy, co robić. Więc jest tabu i nie chcą organizacje niektóre na ten temat mówić, ale zdarza się też, że nie widzą tych problemów, które są. Jak robię szkolenia, to zadaję takie pytanie menadżerom, co się u was działo? Nic się u nas nie działo. Ja mówię, to niemożliwe, bo są statystyki i one mówią za siebie. W Polsce w chwili obecnej 1,5 miliona ludzi choruje na zaburzenia depresyjno-lękowe. A skądinąd wiadomo, między innymi z Wielkiej Brytanii, gdzie ten system opieki psychiatrycznej o wiele lepiej funkcjonuje niż u nas, że tylko co czwarta osoba ma dostęp do opieki psychiatrycznej, nawet jeżeli zgłasza swoje objawy. To znaczy, że nie ma 1,5 miliona ludzi z zaburzeniami depresyjno-lękowymi, ale 6 milionów ludzi. Może trochę przesadzam, ale na dzień dzisiejszy na pewno 10% ludzi ma zaburzenia depresyjno-lękowe. To znaczy, że jeżeli mamy organizację, w której jest 1000 osób, 100 osób ma zaburzenia depresyjno-lękowe. Oni mogą w miarę normalnie funkcjonować, albo właśnie tam myją te włosy rano i się spinają, żeby do tej pracy trafić, albo są na lekach, albo jakieś inne środki stosują, żeby sobie radzić. Jeżeli dodamy do tego inne problemy psychologiczne, takie jak zaburzenia osobowości. Około 6% populacji ma zaburzenia osobowości. To znowu w tej firmie jest 60 osób, które są dotknięte jakimś zaburzeniem osobowości, bardzo cierpią, ale przy zaburzeniach osobowości cierpi też otoczenie, bo osoby z zaburzeniami osobowości mają zaburzenia zachowań, czyli w jakiś sposób się zachowują, że to może być urazowe dla innych, czyli to nie dotyczy tylko 60 osób, ale rozlewa się na inne.
O takich sytuacjach jak psychozy nie będę mówiła, bo to jest, umówmy się, tylko 2%, no to jakby 20 osób. Rozwody, 35% małżeństw się rozpada. Znaczy im więcej dzieci, tym większa szansa, że wasze małżeństwo przetrwa i jeszcze kasę za to od rządu dostaniecie, więc jakby może to jest jakaś opcja. Więc jeżeli popatrzymy na statystyki, to nie ma organizacji, w której by nie było problemu. Tylko są organizacje, w których wszyscy zamiatają to pod dywan albo udają, że nie rozumieją, co się dzieje. No więc jak zaczynam rozmawiać z ludźmi właśnie o tym, to mówią, a rzeczywiście, wiesz co, u nas była taka sytuacja, że młoda dziewczyna zachorowała na raka i my się bardzo późno dowiedzieliśmy i zespół po prostu był kompletnie rozbity, bo nie wiedzieli, co robić. 2 tygodnie przed jej śmiercią się zastanawiali, czy do niej dzwonić, czy nie dzwonić, czy do jej męża, czy coś z dziećmi. Albo mieliśmy taką sytuację, że zginął pracownik i menedżer mówi, musiałem iść do zespołu i im powiedzieć o tym, że zginął pracownik i ja kompletnie nie wiedziałem, co zrobić, byłem sparaliżowany. A potem jeszcze miesiącami myślałem, czy mogłem zrobić coś jeszcze. I takich sytuacji, z którymi ja mam do czynienia, jest w różnych organizacjach oczywiście, ponieważ działam też tak interwencyjnie, jest mnóstwo. Także jeżeli ktoś tego nie doświadczył, to ma szczęście, ale na pewno tego czeka. I takie są wnioski też młodych ludzi po tym, jak się przyglądają, co może spowodować kryzys, że oni na pewno prędzej czy później tego w organizacji też doświadczą. Pytam, kolejne tricky question, na którą się wywalam zawsze na szkoleniach. <laughs> Pytam, jakie są powody zwalniania pracownika? I oni na mnie patrzą, mówią, ale my nie zwalniamy pracowników. I się przy tym bezrobociu rzeczywiście nie zwalniają. Ja mówię, no to w to panie, przygotowałam się, nie? Grupa milczy. Ja mówię, no dobra, ale jak już się zdarza taka sytuacja, że kogoś zwalniacie, to za co zwalniacie ludzi? No nie dostarcza albo są w konflikty w zespole. Rozwijamy ten wątek, tak? To znaczy, że komuś spadła produktywność, obniżyła się jakość pracy, popełnia błędy, inni te błędy wychwytują, muszą za tą osobę coś robić, więc narzekają, że robią za kogoś i nie dostają za to kasy, się irytują na kolegę, że jest dyskryminowany pozytywnie. Ktoś, kto ma konflikty z ludźmi, zazwyczaj oznacza to, że spadła jakość komunikacji, że jest agresywny, że jest labilny emocjonalnie, tak? Że klienci się skarżą, że w stosunku do kogoś się po chamsku zachował, że nie można mu informacji zwrotnej przekazać, bo on będzie zły wtedy, że w ogóle ktoś go krytykuje. Więc jest taka lista zachowań. Zazwyczaj wtedy jest tak, że jest, wiecie, eskalacja, improvement, zwolnienie. Czyli zespół donosi łaskawie, menedżer bierze na spotkanie, ustalają plan naprawczy, jak coś wyjdzie z tego, to dobrze, jak nic nie wyjdzie, to jest wygaszanie albo, co jest nielegalne oczywiście, to jest mobbing, albo zwalnianie pracownika, no, jakkolwiek to kadry i HR nie ogarniają. A teraz, proszę Państwa, jeżeli ktoś ma kryzys życiowy, taki jak rozwód, a rozwody czasami przebiegają naprawdę w dramatycznych warunkach. Ja znam historię, gdzie obie strony składają na siebie doniesienia w związku z przemocą psychiczną i fizyczną. Czasami się zdarza, że mężczyźni są podejrzewani, że oskarżani o molestowanie seksualne dzieci, co jest fikcyjnym oskarżeniem, ale sprawa trwa 2 lata, więc naprawdę czasami ludzie przeżywają dramaty. Ale nawet jeżeli ten dramat chciałam powiedzieć, jest mniejszy, tak? Jeżeli ktoś się dowiaduje, że ma chroniczną chorobę, niekoniecznie śmiertelną, ale do końca życia będzie już musiał się zachowywać inaczej. Jeżeli komuś umarł ktoś bliski, niech to będzie rodzic. Wszystkim nam umrą rodzice, więc to jest coś, z czym powinniśmy się jakby też zmierzyć, ale dla niektórych relacja z rodzicem jest ważna. Może nie dla wszystkich, ale dla niektórych jest ważna, więc może tą śmierć rodzica przeżywać. Pierwsza rzecz, która się dzieje w takiej sytuacji, to są problemy ze spaniem. W zaburzeniach lękowych są problemy ze spaniem, w depresji są zaburzenia spania. Więc taka osoba, nawet jeżeli ona sobie prędzej czy później poradzi z problemem, to jednak przez jakiś okres jest chronicznie zmęczona. Co oznacza, że przychodzi do pracy z podwyższonym już ryzykiem, że się zirytuje na kogoś, tak? Jest zmęczona, więc będzie mniej produktywna. Więc te wszystkie objawy, które ja opisałam jako powody zwolnienia, często mogą wynikać z jakiegoś kryzysu. Mi się zdarza, że rozmawiam z kimś, kto mi narzeka, że się wypalił zawodowo, tak? Ja mówię, no ale co się dzieje? Wiesz, bo ja się tak dużo robię rzeczy dla innych, drobnych, a nie robię czegoś dużego, co lubię, tak? Nie zajmuję się takim kontentem, czymś, co mi sprawia satysfakcję i spadła mi satysfakcja, ale też wyniki, a za chwilę jest ocena półroczna i się okaże, że ja po prostu słabo pracowałam w tym roku i się boję, co się ze mną dzieje, ja w ogóle tego nie rozumiem. No i analizujemy sytuację i ja potem zadaję pytanie, a co się stało w twoim życiu tak poza pracą, że to może coś jest, co mogło wpłynąć na twoją pracę. I powiem wam, że najczęściej po takim pytaniu są łzy. Bo się okazuje, że komuś pół roku temu ktoś zmarł bliski, tak? Albo ktoś dostał jakąś diagnozę. Albo się rozstaje z bardzo fajnego związku, pełen niechęci do tego rozstania. Czyli jedno pytanie, które by dodał menedżer na spotkaniu dotyczącym produktywności pracownika, by całkiem inną perspektywę nadało tej sytuacji i być może ta osoba, wiedząc, że ktoś wie, że ktoś ją rozumie, już by z powodu jakiejś lojalności swojej podniosła swój poziom wykonania, tak? Już by sama znalazła swoje zasoby, chociaż to takie proste nie jest. Kolejna mina, na którą my wstępujemy, proszę Państwa, to jest nasza niewiedza. Ja jestem psychologiem, więc jak widzę różne kropki, to ja je sobie połączę i wiem, że to jest problem. Ale wielu z nas nie wie, że są sygnały, które właśnie mogą zwiastować to, że coś się dzieje, tak? To jest związane z produktywnością, one są najbardziej widoczne w pracy. Stąd, proszę Państwa, często pracownicy szybciej zauważą, że coś się z kimś dzieje niż rodzina. Bo w rodzinie to wiecie, rano wstajemy, trele w molere, trzeba wyprawić dzieci do szkoły, więc się sobie nie przyglądamy. Po południu tryb roboczy, to się sobie nie przyglądamy. A w pracy człowiek jest obserwowany przez 8 godzin, a czasami i 12, więc jest szansa, że ktoś to wychwyci. Problem polega na tym, że ludzie się maskują, ale czasami się przestają maskować i na przykład mówią, mam już wszystkiego dość. Życie mnie męczy. Albo zasnąłbym się i bym się już nigdy więcej nie obudził.
I ktoś sobie myśli, a takie tam gadanie, nie? Polacy tak chlapią, że mają dość wszystkiego. Ale to są zwiastuny myśli rezygnacyjnych. W depresji 70% ludzi, a nawet są badania, które pokazują, że więcej, ma myśli samobójcze. Z tego nic nie wynika, ale 15% ma zamiary samobójcze. To znaczy, że już coś planuje. To jest olbrzymia skala problemu i takie osoby mogą siedzieć koło was. Zakłada się w zasadzie, a propos tych statystyk, że bohaterowi życzyliśmy źle. Światowa Organizacja Zdrowia przewiduje, że tylko 40% ludzi przejdzie przez życie bez większych problemów psychicznych. 60% z jakimś problemem się zmierzy. Szacuje się, że co czwarta osoba na ziemi przynajmniej raz w życiu będzie miała depresję. Czyli z 1000 pracowników robi nam się 250 zagrożonych ryzykiem depresji, a 600 takich, które będą miały poważny problem, który wpłynie na ich produktywność. My tego nie rozpoznajemy, ignorujemy te sygnały. Ale co się dzieje, jak ludzie zaczynają już tak myśleć, może jednak to coś znaczy? To najpierw plotkują, proszę Państwa. Najpierw pół roku o kimś plotkują, a potem dopiero jest eskalacja, improvement, zwalnianie. Znowu nie reagujemy adekwatnie na takie sytuacje. Kolejna mina to już jest taka, że człowiek nam mówi, ej, mam problem, nie? Nie radzę sobie. Aha. No jakby chciał, to by więcej powiedział, nie? Nie dopytujemy. Ale jak już dopytamy, usłyszymy, jakie tam się bagno z czyjegoś życia wylewa, to mówimy, stary, weź się w garść. Wszystko będzie dobrze. Ty silny jesteś, nie? Ludźmi zarządzasz w pracy, to i z tym sobie poradzisz. Inni mają gorzej. Jest tyle powodów do życia. I w naszej kulturze, gdzie jest strasznie duża presja, że musimy być successful, tak? Że mamy odnosić tylko sukcesy i przeżywać pozytywne doświadczenia, przyznanie się do jakiejś słabości, bezradności, rozpaczy, to jest ogromna walka ze sobą tej osoby, która jest w kryzysie. I ktoś się w końcu decyduje, walcząc ze swoim wstydem i mówi, mam problem, potrzebuję pomocy i słyszy, weź się w garść. Ta osoba się schowa do swojego domku, do swojej muszelki i już stamtąd może nie wyjdzie, chyba że tam zgnije od środka, bo jeżeli ktoś sobie źle radzi z kryzysem, to oczywiście zdrowie na tym ostatecznie fizyczne traci, już nie mówiąc o ryzyku, że może popełnić samobójstwo. Ja nie chcę straszyć tym samobójstwem, ale bardzo dużo osób w kryzysie ma myśli rezygnacyjne. Więc mamy ten problem, że nie wiemy, jak udzielać wsparcia. Pomniejszamy, stosujemy porównania społeczne. To nie jest jakieś dowalanie tym ludziom, ale jednak te osoby mają prawo się słabo z tym czuć. Nie potrafimy tego robić, więc to jest też kolejna mina i kolejna rzecz, której się musimy nauczyć, czyli musimy być bardziej smart, żeby wiedzieć, jak być healthy. I trochę na koniec chciałam tak troszkę wstrząsnąć w zasadzie, to miała być ta bomba.
No jak się czasami pytam w organizacjach, co wy robicie, żeby wspierać swoich pracowników? I dużo organizacji coś robi, żeby z tym stresem sobie pracownik lepiej radził, nie? Żeby był efektywny, bo to nie o to chodzi. Nie? No więc mają tam różne, i to się nazywa nawet mental health, nie? Week, day. I co mają w ofercie? Joga, masaże, relaksacja, uczenie oddychania, bo wiecie, że my nie umiemy oddychać, nie? Nie wiem, jak przetrwaliśmy, ale trzeba ludzi uczyć oddychania. Jakieś pikniki, uprawianie sportu. Ja przepraszam, że się z tego śmieję, ale ktoś, kto ma depresję, to nie jest dla niego fajne. To jest kolejny kamyczek do presji, że ja mam być jakiś. I jeżeli mam już korzystać z tej oferty, to jest tortura dla osób, które mają depresję. To jest tortura dla osób, które mają lęk. Więc to jest dobre jako prewencja, tak? Integrujemy ludzi, budujemy wsparcie, ale to nie jest coś, co zapobiegnie problemom psychicznym. Depresja jest uwarunkowana biologicznie albo jakąś stratą. Joga nie uchroni ludzi od tego, że ktoś im umrze, tak? Więc firmy nie są przygotowane na tę sytuację, gdzie ktoś rzeczywiście będzie cierpiał. Ale to nie jest jeszcze najgorsze, proszę Państwa, no bo w takich firmach, gdzie ludzie zaczynają o tym mówić, o uważności, o medytacji, o jodze, wzrasta ogólnie samoświadomość, więc oni prędzej czy później sięgną po jakąś literaturę, się dowiedzą, o, te objawy to ja w zasadzie na tej medytacji to się nie pozbędę, muszę coś więcej zrobić, tak? Więc to jest jakiś krok też fajny, który buduje świadomość i sieć wsparcia. Gorzej, proszę Państwa, że my bardzo lubimy pracowników, którzy są bardzo sumienni, odpowiedzialni, przypilnują swojego zadania, sprawdzą, czy inni mają dobrze, każdy błąd wyłapią, zostaną po godzinach, jak im się każe. Żerujemy na cudzych lękach, proszę Państwa. Perfekcjonizm bardzo chcemy, ale to jest zaburzenie lękowe. Sumienność w skrajnych wypadkach to są zaburzenia obsesyjno-kompulsywne, proszę Państwa, tak? To się powinno leczyć, a nie płacić za to ludziom. Pracoholizm. <laughs> Pracoholizm często jest objawem ucieczki z domu, gdzie jest kiepski związek i ktoś się tym ratuje, siedząc w pracy. Zdarza też się, proszę Państwa, że bardzo lubimy takie emocjonalnie zaangażowane osoby, nie? On ma milion pomysłów, wszystkich zmotywuje, jest w ogóle na górce, ma flow, jest charyzmatyczny. W ogóle mówimy, a ty ADHD ma, nie? Takich to lubimy. Menedżer z ADHD to jest fajny, trochę ludzie zmęczeni są, ale nie? Dostarcza gość. To, że tam na raz na jakiś czas zniknie i nie wiemy, co on robi, czy on pije, czy on odpoczywa, to nie jest ważne. A to jest, proszę Państwa, zachowanie, które świadczy o tym, że ktoś może mieć psychozę dwubiegunową z nietypowym przebiegiem faz. Więc moja myśl na koniec, i za to płacimy. Więc moja myśl na koniec jest taka, że warto przemyśleć, czy jesteśmy przygotowani, żeby udzielać ludziom wsparcia, bo to są kompetencje, których można się nauczyć i czy przypadkiem nie czerpiemy zysków z tego, że ktoś cierpi. Dziękuję.